Ta tajemnica wniebowstąpienia bardzo wyraża Kościół dzisiaj i bardzo wyraża nas dzisiaj. Jesteśmy jak ci uczniowie, którzy stoją i patrzą w niebo. Klasyk mówił, między niebem a ziemią zawieszeni, choć bliżej nam zawsze do ziemi. Ziemia ma moc przyciągania. Często żyjemy tak, jakby Jezus odszedł i nie bardzo wiemy, co dalej. Tu pojawia się życie wspomnieniami, życie tradycji, zachowujemy formy, ale nie mamy mocy, jakby Jezus odszedł, jakby Go nie było. Patrząc na to czysto fizycznie, odszedł Jezus, który prowadził ten pierwszy młody Kościół. Jego realna obecność budziła w ludziach respekt i powodowała, że uważali na siebie, na to, co robią, na to, jak żyją. Po wniebowstąpieniu wszystko się zmieniło. Apostołowie poszli jednak we właściwą stronę. W którą stronę pójdziemy my? W którą stronę pójdziemy teraz? Kochani moi, widzę tych uczniów pełnych wiary, patrzących w niebo. Ale widzę wśród nich także tych ludzi wątpiących, rozdartych, zadających sobie pytanie, czy to możliwe, czy możliwe jest życie według Ewangelii, czy możliwe jest to w chwilach, gdy Jezusa fizycznie nie ma, a my jesteśmy. Czy możliwe jest takie życie, kiedy doświadcza się napięcia, przeciwności, pokus? Czy możliwe jest jeszcze życie Ewangelią w czasie, gdy Jezus wstąpił do nieba? I czy możliwe jest takie życie dzisiaj? Kochani moi, trzeba sobie odpowiedzieć, czym jest życie Ewangelią. Bo Ewangelia nie została zaadresowana do aniołów, tylko do ludzi. Skoro ewangelista Mateusz, on użył takiego sformułowania, niektórzy jednak z tych, którzy tam stali przy wniebowstąpieniu, niektórzy jednak wątpili. To znaczy, że Jezus doskonale zna naszą kondycję i mimo tego, a może właśnie dlatego nie wycofuje się, ale daje swoje słowo pełne mocy. I przez ewangelistę Mateusza, mówiąc o uczniach wątpiących, być może mówi to myśląc o nas, którzy pełni jesteśmy dylematów i tych pytań, czy możliwe jest takie życie.
Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi, mówi Pan. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Zobaczcie, my mamy głosić Ewangelię, czyli ten nowy styl życia, nowy sposób życia. A tym nowym sposobem życia jest, uwaga, podstawowe założenie, że Bóg wszedł w słabość człowieka. Że On nie przyszedł po to, by pogłaskać grzecznych, tylko przyszedł dlatego, że człowiek sobie kompletnie nie radził nawet z tym, żeby być człowiekiem. I czasem jest tak, że im większe <clears throat> doświadczenie słabości, niemocy, tym większa okazuje się moc Boga. I czasem jest, po to się tak dzieje, żeby okazała się moc Boga. Człowiek w tych czasach stał się pyszny, uległ pokusie samowystarczalności i zaradności. I owszem, do pewnego momentu się to mu udawało, ale nagle świat ze swoim porządkiem zaczął się sypać i już nie wróciliśmy do siebie. Nie jesteśmy w stanie odtworzyć siebie samych sprzed 4 czy 5 lat i nie umiemy się stworzyć na nowo. Żyjemy resztkami sił starego człowieka i coraz więcej ludzi wysiada. To są fakty. Frustracja, agresja, ciągłe poczucie niepewności. My sobie nawet tego nie uświadamiamy, jak bardzo w nas wszystkich to pracuje. Nie jesteśmy w stanie się odbudować i Bóg o tym wie. Dlatego nowe głoszenie Ewangelii, w której czujemy się tak, jakbyśmy pierwszy raz ją słyszeli, to jest obraz, jak bardzo odeszliśmy od tej natury Ewangelii wcześniej, nawet w Kościele. Jak bardzo odeszliśmy od natury Ewangelii wcześniej, ale jest to też fascynujące, że słysząc Ewangelię na nowo, jakby pierwszy raz, że widzimy dla siebie szansę, światło, że widzimy nowy sens. I jesteśmy w tym impasie między tym pytaniem, czy możliwe jest życie według Ewangelii, jak ja dam sobie radę? I nowe głoszenie Ewangelii, które mówi, Bóg wszedł w słabość człowieka. Nie bój się, że nie dasz sobie rady. Nie bój się, że tego nie ogarniesz. Bóg po to wszedł w życie człowieka i w twoją historię człowieka. Zaczynacie tworzyć wspólną historię.
Kochani moi, trzeba nasze puste i bezradne ręce włożyć w ręce Boga w geście posłuszeństwa, tak jak jest to na święceniach. Ale też po to, by mógł nas wyciągnąć z impasu, w którym się znaleźliśmy. Człowiek nie umiał sam się dźwignąć ze swojej niemocy, słabości, grzechu i dalej nie wie, jak to zrobić, ale Bóg to wie. Udzielać chrztu to wprowadzać człowieka w nową rzeczywistość, że moją niemocą zajmie się mój Bóg. Że nie muszę udawać przed Nim kogoś silnego, odpornego, kogoś, kto jest w stanie kontrolować wszystko. Nie muszę nic udawać. Im bardziej jestem prawdziwy, tym bardziej moc Jego będzie pracować we mnie. Mamy iść nową drogą i tą drogą jest Ewangelia. A potem do nieba szybciutko. Amen.